Na oficjalnej stronie polskiego rządu oraz Państwowej Komisji Wyborczej można znaleźć wszystkie informacje dotyczące głosowania Polaków za granicą. Przypominamy, że ze względu na różnicę czasową głosowanie w Stanach Zjednoczonych odbywa się dzień wcześniej niż w Polsce, czyli w tym przypadku pierwsza tura odbędzie się siedemnastego dnia maja. W U S A pracować będzie pięćdziesiąt siedem komisji wyborczych od wschodniego do zachodniego wybrzeża. Nowością jest, że w małych skupiskach polonijnych będzie można również wybierać polskiego prezydenta. Lokale wyborcze będą między innymi w Tennessee, Północnej Karolinie czy pierwszy raz w historii w Naples na Florydzie. Na zachodnim wybrzeżu wybory odbędą się od San Diego poprzez Los Angeles, San Francisco, Portland do Seattle. Najwięcej lokali będzie w okręgach nowojorskim i chicagowskim. W chicagowskim będzie można głosować od południa, jak Willow Springs, po północne przedmieścia w Niles czy Mount Prospect. Szacuje się, patrząc na wyborcze statystyki głosowania Polaków w Stanach Zjednoczonych poprzednich lat, to w U S A chęć zagłosowania poprzez rejestrację na polskiego prezydenta wyrazi około od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy osób. Przypominamy, niezbędne jest do tego posiadanie ważnego polskiego paszportu. Dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.